I to jest na przykładzie, załóżmy teraz tej sytuacji wojny, której, która jest na Ukrainie, jako ogromnego konfliktu, bo, bo wojna to się zaraz ludziom, dlatego ja nie używam tego słowa, o co zostałam też troszeczkę tak jakby zarzucono mi, że, że jakby mówię nieprawdę.
Właśnie.
No nie, bo wojna to się zaraz kojarzy z taką wojną światową, globalną, prawda, że jest to szerszy, szerszy aspekt, natomiast jest to tak naprawdę, jak już wszyscy wiemy, konflikt ukraiński, wewnętrzny.
Mhm, mhm.
Natomiast nie będziemy w to wchodzić, bo to w ogóle nie ma znaczenia tak naprawdę z wyższej perspektywy rzeczywistości. Wojny.
Pytałem cię, czy możesz powiedzieć, a na przykładzie wojny, mieliśmy mówić o tym, jak wyjść, jak podnieść siebie w tych wibracjach.
Tak, okej. Okej. Okay. Porzucić. Porzucić przestrzeń informacji, porzucić wszystko, co wibruje tym światem, jeżeli, jeżeli chcesz wchodzić do nowej rzeczywistości, która tutaj jest, jako budującej się cywilizacji istot światła, jako duchowych istot z wyższego wymiaru, jako nasza rodzina, ta rzeczywistość już jest.
A, no tak.
I teraz nie da się tych wymiarów połączyć. I teraz ktoś może zarzucić, ale jak to? Przecież tam nasi bracia, siostry cierpią i w ogóle przecież my powinniśmy tutaj się oddać i razem z nimi to wszystko przeżywać, bo przecież no gdzie, ty, gdzie tutaj współodczuwanie i tak dalej, współczucie, przepraszam, współczucie, bo to jest coś innego niż współodczuwanie.
Mhm. Mhm.
No i to jest właśnie to, że nie zdasz lekcji. Tu nie chodzi o to, że my mamy ich zostawić, my mamy pomagać, oczywiście, że to, co masz możliwość zrobienia w swojej przestrzeni, pomóc jak najbardziej, bo jesteśmy jednością i w sposób naturalny twoje serce chce pomagać innym. Tylko że różnica jest taka, że masz to zacząć robić z innego poziomu. Nie poziomu ego, które się wkręca w ból i cierpienie i zaczynasz się dostrajać do częstotliwości istot, które cierpią. A dlaczego cierpią? Inaczej powiem, zderzamy się ze skutkami swojej karmy. Nikt z nas nie jest w przypadkowym miejscu na tej planecie. Nie jest. Jesteś wibracyjnie w miejscu, w którym masz być, bo masz do zrobienia pewne rzeczy jako skutki karmiczne, żeby je rozświetlić. Czyli jeżeli każda istota, która jest teraz dotknięta konfliktem, cierpieniem, którym nazywamy wojną, ma możliwość wyjść z tego absolutnie natychmiast, jeżeli się nawróci na miłość, na Boga, na obecność Boga.
Mhm. I to jest, i więc można by dojść do konkluzji, że wojny generują ludzie.
I to Tak. Swoimi emocjami, czyli ego, nasze ego tworzy wojny.
Mhm. Mhm.
Ono chce żyć eskalacją niskich emocji. Jakie filmy mają największą oglądalność?
No tak.
Filmy o przemocy.
Terror.
Co świadczy o tym, na jakim poziomie my kultywujemy swoją częstotliwość. I teraz na przykładzie pewnego zdarzenia w książce, które wyczytam, ja nie pamiętam autora, nie pamiętam tytułu i to kompletnie nie ma żadnego znaczenia. Żeby podać przykład, że osoby, które są teraz w centrum konfliktu, ponieważ wiem, że bardzo dużo osób na przykład z Ukrainy, też będąc w mojej przestrzeni, czy słuchając, wibruje ogromnym lękiem o swoich najbliższych, to powiem Ci tak, kiedy zaczniesz emitować zamiast obawianie się o nich, a zaczniesz emitować światło Boga w ich kierunku, swojego centrum serca, nie tylko mentalnie, ale z centrum, czyli tu głęboko, żeby czuć tą miłość. To jest, to jest piękna głębia, którą w sobie posiadamy pod tą całą warstwą emocji egotycznych, to wtedy twoja rodzina jest po prostu chroniona, jest opiekowana. Każdy z tych ludzi może wyjść z sytuacji, w której jest, bo to jest jego karma i może zrobić skok kwantowy na wyższą częstotliwość i zmienić swoją sytuację. I dla przykładu jedzie Żydówka w pociągu, druga wojna światowa. Opowiadam oczywiście o faktach autentycznych, które wydarzyły się naprawdę.
Mhm.
<laughs> Oczywiście tutaj jako tak, no, z, dopowiadam to po prostu tak dla uśmiechu. I teraz jedzie Żydówka, wchodzi gestapo, siedzą w przedziale. I gestapo, kiedy wchodzi, dochodzi do każdego, żeby poprosić o dowód tożsamości. I w tym momencie to, co robi kobieta, oczywiście ona do tego już była też przygotowana wibracyjnie w swojej historii, gdzie sobie wypracowała w swoim, czy to życiu obecnym, czy w którym to przeżywa, czy poprzednich wcieleniach. Chcę tutaj pokazać, jak bardzo nam się opłaca pracować nad sobą, ponieważ częstotliwości same nie przychodzą, trzeba zrobić wysiłek. I co ona zrobiła? Nie wpadła w panikę i ojejku, co to teraz będzie, tylko od razu weszła w obecność Boga, poddała się trwającej, nieustannej modlitwie od środka, będąc w świetle.
Mhm.
Gestapo wzięło od każdego dokumenty, tylko nie od niej. Ją pominęło, w ogóle jej nie widząc i wyszło z przedziału. I teraz co najciekawsze, co najciekawsze jest to, że wszyscy inni ją w przedziale widzieli cały czas, tylko nie widziało jej gestapo.
Wow. Mhm.
Chcę pokazać tutaj na tym przykładzie, jak wyższa rzeczywistość, wyżej wibrująca jest totalnie magiczna. Tam się dzieje wszystko to, co ustanowisz z poziomu swojej wyższej jaźni. To jest magia, to są cuda, które są naturalną konsekwencją naszego wyższego stanu świadomości. I teraz takich ludzi, takich istot, które w czasie różnych ogromnych konfliktów i wojen osiągali taki właśnie stan świadomości, będąc na polu ognia, czy bombardowani, czy w różnych obozach koncentracyjnych, oni potrafili właśnie poprzez dysfunkcyjną sytuację na zewnątrz wychodzić z tego w obecność Boga, bo sytuacja zewnętrzna ich stymulowała do wzrostu. Oczywiście wiadomo, są to też dusze, które są do tego, były już przygotowane przez inne wcielenia. Gdzie jest największy też wysyp istot oświeconych? W więzieniach,
Mm.
w środowiskach dysfunkcyjnych.
A to ciekawe.
Dlaczego? Bo kiedy jest ci na zewnątrz źle, świat zewnętrzny jest, oczywiście to nie przekłada się na wszystkich, wiadomo.
Mhm.
Kiedy na zewnątrz jest ci źle, świat zewnętrzny jest dysfunkcyjny, czyli jest nieatrakcyjny dla ciebie i już nie masz w nim co do znalezienia. W sposób naturalny w swojej ewolucji zaczynasz się rozwijać, poszukujesz wyjścia i zaczynasz wchodzić na zewnątrz, do, do środka, przepraszam. Tak zaczęło być z moim życiem, tak zaczęło być z życiem wielu istot, które znam, które zaczęły podnosić swoją świadomość i zaczęły y, odkrywać cuda. Wow, jaka rzeczywistość jest piękna, fantastyczna i magiczna, kiedy się trzymam wewnętrznego wymiaru. Także sytuacja na zewnątrz, która się dzieje, gdzie ogólnie cały świat, wszystkie matryce narodowościowe, o której mówiłam już latem zeszłego roku na Harmonii Kosmosu, że będzie czas przebudzania się matryc narodowościowych, ale co to znaczy przebudzania? To nie znaczy, że tam wejdzie światło od razu, tylko tam najpierw konflikt, który żyje w ludziach, w istotach, które w genach mają tą matrycę jako przydział do narodowości, ten konflikt zaczyna się eskalować, wychodzić na powierzchnię naszej świadomości jako uczucia, które były wyparte, jak to mówi psychologia, niezauważane i cały czas determinowały w nasze zachowanie w różnych sytuacjach codziennych.
Mhm.
To to zaczyna teraz eskalować i wychodzić na powierzchnię po to, żeby ludzie zaczęli się przebudzać. Więc y, takie eskalacje największe dzieją się w krajach, które mają no bardzo dużo właśnie tych niskich częstotliwości jako karma zapisanych i to służy tylko, żeby się uzdrowić. I oczywiście, że na Ukrainie, w Rosji, w ogóle w tych całych przestrzeniach będą piękne, świetliste energie. Tylko ludzie tam muszą zacząć tę energię absorbować.
Mhm.
Sytuacja, która jest, przymusza ich do tego, żeby, żeby zacząć to robić i będą to robić.